Sposób na wymianę prawej żarówki w trzydzieści sekund. Łapiemy przewód doprowadzający powietrze od dołu. Ściągamy go z góry i mamy dostęp do żarówki. Pamiętajcie, że gniazdo przekręcamy w lewą stronę. W lewo. Odciągamy. Gotowe. Montaż. Wsadzamy żarówkę z wyczuciem. Przekręcamy. Gotowe. Montaż przewodu. Jak widać, przewód ma wycięcie. To idzie na dół, a montaż przewodu zaczynamy od góry. Nakładamy część bez wycięcia na górę. Następnie wciągamy dół i mamy załatwioną sprawę. Demontaż lewej żarówki. Jak widać, znajduje się ona za gniazdem przekaźników. Chwytamy za to gniazdo i wysuwamy go ku górze, odciągając nieco. I ręką dosięgamy do naszej żarówki. Wykręcamy tak jak poprzednio w lewo. Gotowe. Należy odkręcić to gniazdo. Jak widzicie, tu jest napisane top oraz strzałka w prawo. My natomiast odkręcamy w lewo. Przekręcamy. Wyciągamy starą przepaloną żarówkę, podważając z każdej strony. Jak widać, żarówka jest zamontowana w następujący sposób. Ten dzyndzel wsadzony jest pomiędzy dwa takie plastikowe wypusty z gniazda żarówki. Odciągamy. Żarówka jest spalona, także nie obawiam się, że dotknę szkło. Wyciągnięte. Teraz mogę wsadzić gniazdo wraz z żarówką do oprawy. Wyczuć miejsce, gdzie wskakuje i zgodnie z tym napisem przekręcić w prawą stronę. Zaskoczyło.